Cześć, tu Kamil. Dzisiejszy odcinek będzie wprowadzeniem do nauki liczb parzystych oraz nieparzystych. Dzięki wykorzystaniu klocków Nemi uczniowie sami będą mogli zauważyć podstawowe różnice między nimi. Lekcję warto zacząć od swobodnej pogawędki o tym, jak dzieci rozumieją pojęcie pary, czy potrafią wokół siebie odnaleźć przedmioty występujące w parach oraz znaleźć pary na własnym ciele, np. nos, oczy czy ręce. Do zajęć potrzebne nam będą duża tablica magnetyczna dla nauczyciela, klocki Nemi, kartoniki z liczbami oraz tablice dla każdej z drużyn. Warto przed zajęciami przygotować sobie większą ilość klocków Nemi, 1 oraz 2. Jak w większości naszych filmów podzielimy dzieci na mniej liczne grupy. Zazwyczaj namawiamy, aby uczniów dzielić, biorąc pod uwagę ich poziom kompetencji matematycznych oraz społecznych. Pozwala to na dobranie odpowiedniego poziomu dla każdej z grup oraz samodzielną pracę wewnątrz nich. Nam zaś jako nauczycielom daje to możliwość poświęcenia większej uwagi grupie, która w aktualnym momencie najbardziej tego potrzebuje. Dziś, aby drużyny pracowały w równym tempie, dzieci dobierzemy jednak losowo. Zaczniemy od ułożenia na tablicy w dowolnych miejscach kart z liczbami od 1 do 20. Poprośmy następnie, aby dzieci kolejno podchodziły do tablicy, zabrały zadaną przez nas liczbę i ułożyły ją wewnątrz grup za pomocą klocków Nemi. W tym momencie dajemy dzieciom dowolność w wyborze sposobu ułożenia liczb. Na przykład ósemka, mogą to być dwie czwórki lub na przykład 5 i 3. Gdy wybrane przez nas liczby zostaną już ułożone, poprośmy, aby uczniowie w grupach sprawdzili, które z nich są parzyste, próbując zakryć je klockami o wartości 2. Te, które w całości możemy zapełnić dwójkami, będą parzyste. Zaś te, w których jedna z dziurek zostanie odkryta, będą nieparzyste. Umieśćmy je teraz tak jak u mnie na tablicy.
W kolejnym ćwiczeniu potrzebne nam będą jedynie klocki Nemi 1 oraz 2. Aby podpisać liczby parzyste, wystarczą nam dwójki. 2, 4, 6 i tak dalej z kolejnymi liczbami. Aby podpisać liczby nieparzyste, będziemy musieli posiłkować się jedynkami. 1, 3, 5. Ostatnie ćwiczenie uczniowie wykonają samodzielnie w grupach. Wybierzmy większe liczby i poprośmy, aby dzieci na swoich tablicach ułożyły je używając jedynie dwójek lub w przypadku liczb nieparzystych dwójek oraz jedynki. Jak mogliście zobaczyć na dzisiejszym filmie, przy użyciu klocków Nemi wprowadziliśmy pojęcie pary, pokazaliśmy różnicę między liczbami parzystymi i nieparzystymi oraz przy okazji liczyliśmy miarowo co dwa. Już teraz zapraszam Was do kolejnego filmu, w którym pokażemy ciekawe zabawy ćwiczące umiejętności zdobyte na dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia!